Grupa sadowników uprawiających truskawki z okolic Warki i Chynowa postanowiła zwrócić się w tym roku do doktora Jarosza z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie o udzielenie szczegółowych informacji dotyczących produkcji wysokiej jakości truskawek. W ten sposób zrodził się pomysł stworzenia grupy truskawkowej, dla której będą przygotowane specjalne zalecenia dotyczące nawożenia i uprawy.
Przygotowałem tutaj takie wstępne zalecenia, ponieważ dzisiaj mamy spotkanie. Za 2 tygodnie prześlę panu następne zalecenia. To jest takie, co będziemy robić przez pierwsze 2 tygodnie.
Mhm.
Czyli tak, wykonujemy analizę i dobrze by było, żeby była również analiza wody. Czego się boję? No oczywiście tam wapnia nie ma się co bać, czy potasu. Ważne jest, ile tam jest mikroelementów, czy tam czasami nie za dużo manganu, cynku, prawda, żeby nam to nie przeszkadzało.
Mhm.
Bo to są te formy, które są w wodzie, to one tam, to żelazo jest mało dostępne dla roślin, natomiast potrafi bardzo przeszkadzać, czy ten mangan, prawda.
Mhm.
Teraz tak, jeżeli chodzi o nawożenie doglebowe. W momencie, gdy to tylko obecnie będzie można wejść z nawozami, my jeszcze nie będziemy mieli analizy, ale tak, na hektar proponuję zachowawczo 100-150 kg Yaramira Complex albo jakiegoś odpowiednika, który pan stosuje, to tam już nie wnikam.
Mhm. Znaczy, powiem szczerze, że kupiłem, znaczy no bo wcześniej kupowałem Polimakeskę.
Polimakeskę.
No to jest mniej więcej te same składniki, ciut słabszy jest, nie?
No i do tego azotu w granicach saletra amonowa.
Saletra amonowa, tak?
Na wiosnę saletra amonowa my się NH4 jeszcze nie musimy bać, czyli te minimum damy.
Mhm.
Dlaczego? Bo tak, jak stosujecie Państwo nawozy wieloskładnikowe, to tak, fosforu, potasu, wapnia, magnezu jest, natomiast azot przez zimę najczęściej zostaje wypłukany, czyli ten azot trzeba podnieść, żeby one miały na start.
Wypłukam, tak, tak.
Oczywiście jak zrobimy analizę, będziemy wiedzieli, co tu w glebie jest, no to następne zalecenia będziemy już korygować na bazie tych analiz. I ja jestem zwolennikiem, żeby stosować dawki dzielone, żeby, bo truskawka jest wrażliwa na zasolenie, żeby jej to zasolenie nie przeszkadzało.
Mhm.
Czyli jak damy to teraz, później gdzieś tak w momencie zakwitania, na początku kwitnienia damy następną dawkę nawozów, prawdopodobnie to pójdzie wtedy nitrabor, saletra wapniowa z borem.
Mhm.
I później w momencie wzrostu intensywnego owocu damy jeszcze jedną dawkę, żeby wzmocnić te rośliny.
Aha.
Jak jest system korzeniowy dobrze zbudowany, to i masę korzeniową zbuduje. Znaczy i masę nadziemną zbuduje. No.
Proszę. Tutaj nie wytrzepiemy ziemi, bo jest za ciężka, no ale od razu widać, tak? Jak ten system korzeniowy jest tutaj porozbudowywany, ile i jaką partię gleby on już penetruje w tej chwili.
Jeśli system korzeniowy jest zbyt słaby, np. z powodu późnego sadzenia truskawek lub został uszkodzony zimą, ważna jest jego regeneracja. W tym celu warto wykorzystać stymulator wzrostu korzeni, np. Blackjack w połączeniu z nawozem aminokwasowym Terra Sorb.
Jeżeli chodzi o pierwsze zabiegi, jakie musimy zrobić. Oczywiście, gdy tylko da się wyjechać z zabiegiem dokarmiania pozakorzeniowego, trzeba wprowadzić fosfor. Ponieważ tak, przypuszczam, że pan jak stosuje nawozy wieloskładnikowe, to tego fosforu w glebie jest. Z tym, że przy takiej zimnej glebie roślina i tak tego nie może pobrać, pominąwszy już fakt, że nie wiemy, jaki jest pH. Czyli ten fosfor, który jest w największej ilości potrzebny wiosną, musimy jakoś wprowadzić. Zaproponowałem tutaj fosforan potasu po zakorzeniowym dokarmianiu, bo potas również się przyda jako ten stymulator przepływu elektrolitów. Terra Sorb dodajemy po to, żeby troszkę pobudzić te rośliny, ale i również po to, żeby zastymulować pobieranie tego fosforu.
Żeby lepsze było pobieranie.
Tak, no fosfor jako anion gorzej przechodzi do komórek roślinnych, prawda, niż kationy, czyli żeby to wszystko grało. Kolejny zabieg, nie wiemy, jak będzie przebiegać pogoda, tak? Jeżeli będzie wszystko w porządku, to kolejny zabieg po 10 dniach zastosuje Pan nawóz wysokofosforowy z dodatkiem cynku i boru, po to, żeby wzmocnić rośliny i przygotować na ewentualny jakiś stres, czynnik stresowy. Jeżeli natomiast wcześniej będą zapowiadali jakiś czynnik stresowy, to my na maila prześlemy Państwu zalecenia, co trzeba zrobić konkretnie przed i po.
Mhm.
Ja w tej chwili o tym nie piszę, bo nie wiemy ani w jakiej fazie to nastąpi, ani czy w ogóle, prawda?
Dokładnie.
Także na razie to miałoby się z celem. Natomiast jeżeli coś takiego będzie, to oczywiście przyślemy. To, co Pan w tej chwili ma, to jest postępowanie na pierwsze 2 tygodnie. Po 2 tygodniach prześlemy następne takie zalecenia kolejne, co będziemy robić dalej. Nie wiemy, jaki będzie przebieg pogody, bo są dwie teorie. Albo będzie lato, tak jak niektórzy mówią od razu.
Zresztą mówią też i o ochłodzeniu, tak?
Właśnie, a niektórzy mówią o ochłodzeniu.
No.
Czyli naszym zadaniem w tej chwili jest tak, pomóc roślinie wystartować i wzmocnić jak najbardziej, przygotować do tych czynników, które ewentualnie mogą nastąpić. Bo nie ukrywajmy, zarówno chłód, jak i wysoka temperatura jest czynnikiem stresowym, czyli tak czy tak to ta roślina cierpi. I nasze zadanie do tego zmierza.
Rośliny na wielu plantacjach są nawadniane lub fertygowane. Wiąże się to z wprowadzaniem często dużych ilości wody na plantację. Dlatego warto wiedzieć, jaki jest jej skład chemiczny. W tym celu należy przeprowadzić szczegółową analizę wody używanej do podlewania truskawek, a na bieżąco kontrolować jej pH oraz EC. Niebezpieczne dla roślin w wodzie jest nadmiar związków żelaza oraz manganu, które mogą zatykać elementy nawodnieniowe oraz negatywnie wpływać na wzrost i plonowanie roślin.